Za pomocą słów, które usłyszysz w tym nagraniu, możesz zamanifestować w swoim życiu rzeczy, o których istnieniu wcześniej nawet nie śniłeś. Na twoim miejscu nie przegapiłbym tego odcinka, gdyż czeka cię niemałe zaskoczenie. Być może zastanawiasz się, jakie to kluczowe słowa, które mogą urzeczywistnić twoje marzenia i pragnienia. Powiem ci, że twoja podświadomość i wyobraźnia, w połączeniu z tymi słowami, stanowią klucz do sukcesu. Z pewnością wielokrotnie rozmyślałeś nad tym, że egzystencja nie serwuje ci rozdania, którego pragniesz i na które zasługujesz. Być może żywiłeś sceptycyzm wobec wszelkich technik czy uniwersalnych praw. To absolutnie naturalne i doświadcza tego cała rzesza ludzi. Nie popadaj w rozpacz, znacznie więcej osób niż sądzisz, znajduje się w podobnej sytuacji. Po prostu nie wiedzą, jak posłużyć się tym, co za chwilę zamierzam ci wyjawić. Wszechświat gotów jest podać ci dłoń, której pragniesz, lecz do tej pory jej nie otrzymałeś, gdyż nie pojmujesz procesu i kierowałeś błędne komunikaty. W rzeczywistości kosmos nie popełnił wobec ciebie żadnych uchybień ani nie ukarał za to, że nie otrzymujesz tego, co chciałbyś posiąść. Co więcej, boskość jest nieustannie gotowa obdarzyć cię tym, o co ją prosisz. Chciałbym, abyś miał pewność, że nie jesteś osamotniony w niespełnianiu swoich pragnień. Dotyka to większości ludzi. Akceptują oni zastany porządek życia i otaczającą ich rzeczywistość. Nie zdają sobie sprawy z przysługującej im mocy manifestacji, a gdyby obdarzyli ją choćby odrobiną wiary, ich egzystencja byłaby przesycona obfitością i spełnieniem. Te narzędzia są dostępne dla każdego człowieka, nie są przywilejem garstki wybranych. Jak każde narzędzie, należy nauczyć się z nich korzystać. To właśnie stanowi różnicę między jednostkami, które z zadziwiającą łatwością urzeczywistniają swoje pragnienia, a tymi, którym to się nie udaje. Klucz tkwi w umiejętności wykorzystania tego wspaniałego instrumentu, którym obdarza nas wszechświat. A teraz proszę o skupienie, ponieważ ukażę wam, jak wykorzystać tę metodę do przyciągania, urzeczywistniania waszych pragnień. Musicie skomponować idealną scenerię, obfitą w szczegóły dotyczące waszych aspiracji. Kluczowe jest, by po stworzeniu tej scenerii przenieść ją do teraźniejszości, jakby wasze życzenie już się spełniło. Zapomnijcie o wszystkim, co was w tej chwili otacza. To właśnie w ten sposób łączycie się z kreatywną potęgą.
Jeśli to uczynicie, będziecie bardzo blisko osiągnięcia tego, co wizualizowaliście i z czym się zespoliście. Brzmi to prosto, prawda? No cóż, większość osób podejmujących się tego procesu ponosi porażkę w realizacji swoich pragnień, gdyż nie rozumieją go w pełni. Musisz uświadomić sobie jeden, kluczowy koncept: nie wolno ci wykorzystywać wyobraźni jako biernego obserwatora. Innymi słowy, nie wolno ci oddzielać pragnienia od siebie. Oznacza to, że musisz stać się tym pragnieniem. Musisz rozróżniać pomiędzy byciem pragnieniem a pragnieniem pragnienia. Tu tkwi sedno sprawy. Wiele osób fantazjuje i marzy o tym, czego pragnie, używając wyobraźni jako pasywnego obserwatora, niczym przed ekranem telewizora. Mimo wszystko, napędza nim poczucie braku. Kiedy fantazjujesz, nie wierząc głęboko, że to, czego pragniesz, rzeczywiście może się wydarzyć, twoja dusza, twoja istota wewnętrzna, wie, że to nie jest realnie możliwe, ponieważ pragnienie utrzymuje je na dystans. Musisz porzucić ten wewnętrzny świat, który stworzyłeś przez całe swoje życie, innymi słowy, porzucić dawną niewiarę w to, że otrzymasz to, czego pragniesz. Musisz kreować swoją rzeczywistość, aby móc przyciągnąć do swojego życia to, czego pragniesz. Jest to związane z tym, kim jesteś, dlatego musisz odczuwać i wyobrażać sobie swoje pragnienie. Metoda, którą właśnie przedstawiłem, jest niezwykle skrupulatna i musisz ją dogłębnie przyswoić. Powiem ci wręcz pewien trik, który pomoże ci ocenić, czy stosujesz ją właściwie. Kiedy wizualizujesz coś i odczuwasz, że to już twoje, jeśli rzeczywiście postępujesz prawidłowo, wywoła to pozytywne emocje. Emocje stanowią wskaźnik twojego połączenia ze światem. Wykorzystaj wyobraźnię do kreowania swoich pragnień. Musisz czuć swoje życzenie w czasie teraźniejszym, aby ostatecznie obudziło w tobie poczucie spełnienia i szczęścia. Dopiero wtedy połączysz się ze swoją manifestacyjną mocą. Na przestrzeni dziejów najbardziej utytułowane persony globu stosowały tę technikę, aby osiągać zamierzenia i cele. Nieustannie wizualizowały i odczuwały swój sukces. Nie koncentrowały się na przyszłości, to osiągnięcie zawsze tkwiło w ich teraźniejszości. Niezwykle istotne jest, byś zaadaptował tę koncepcję, koncepcję teraźniejszości.
Wszystko rozgrywa się w chwili obecnej, a nie w przyszłości. Jest to punkt, który musisz przyswoić. Sukces i osiągnięcia zawsze osadzone są w teraźniejszości, nigdy w przyszłości. Jeśli to pojmiesz, odróżnisz się od tych, którzy fantazjują o spełnianiu marzeń i dołączysz do grona tych, którzy realnie osiągają. Osoby, które projektują swoje marzenia i cele na przyszłość, oddalają się od ich urzeczywistnienia. Odczuwanie zawsze ma miejsce w teraźniejszości i to właśnie jest język wszechświata. Nie jesteś w stanie odczuwać strachu czy miłości w przyszłości, możesz doświadczyć tych emocji jedynie tu i teraz. Reszta to iluzja, a iluzja jest mirażem, jest przekonaniem o ujrzeniu oazy na pustyni, podczas gdy w rzeczywistości nic tam nie ma. Kiedy pojmiesz, że wszystko dzieje się w tym samym momencie i potrafisz to sobie wyobrazić oraz odczuwać w teraźniejszości, będziesz połączony z twórczą mocą wszechświata. Dla wszechświata nie istnieje czas, zawsze jest teraz. Jeżeli to, czego pragniesz, jeszcze się nie urzeczywistniło, to dlatego, że nie połączyłeś swojego pragnienia z obecną chwilą. Nie popadaj w błąd, że spełnienie jednego pragnienia zajmuje więcej czasu niż innego. Wszechświat rozumie jedynie teraźniejszość, dlatego jego czas jest nieskończony. Nie ma przeszłości ani przyszłości. Zdziwiłoby cię, jak wdrażając tę technikę w sposób prawidłowy, nawet rzeczy najbardziej niemożliwe można osiągnąć w mgnieniu oka. Wymaga to praktyki i świadomości, ale gwarantuję, że za każdym razem będziesz manifestować szybciej, jeśli to zinternalizujesz i właściwie zastosujesz. Gdy już to pojmiesz, wdrażaj codziennie, aby nasycić swe pragnienie realizmem. Kiedy ktoś doświadcza rzeczywistości, przeżywa ją permanentnie. Błędem powszechnym jest próba manifestacji upragnionego stanu, po czym przekonanie, że polecenie do wszechświata zostało już wysłane i czeka się na jego spełnienie. Następnie powracasz do codzienności, która w niewielkim stopniu, jeśli w ogóle, rezonuje z pragnieniem, jakie chciałeś urzeczywistnić. Zerwałeś więź ze swoim pragnieniem. Wszechświat zawsze dostarczy ci więcej tej rzeczywistości, którą aktualnie postrzegasz w czasie teraźniejszym. Zatem pytamy, dlaczego się od niej nie odcinamy, dlaczego powracamy do prozy życia i otoczenia, które generuje emocje i uczucia diametralnie odmienne od tego, co pragniemy osiągnąć. Wszechświat jest posłuszny, dlatego ofiaruje ci więcej rzeczywistości, którą obserwujesz. Z tego powodu nie osiągasz swoich pragnień, nawet jeśli wierzysz, że je zamanifestowałeś. Teraźniejszość jest kluczem.
Jednym z najlepszych momentów na manifestowanie tego, czego pragniesz, jest tuż przed zaśnięciem. To wtedy przygotowujesz swój umysł do dostępu do podświadomości. Kiedy udaje ci się zaszczepić informację w podświadomości, przekształcasz ją w przekonania. Jak powiedział Gustavo Jung, dopóki nieświadome nie stanie się świadomym, będzie kierowało twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Kiedy jesteś zrelaksowany przed snem i wykorzystujesz moc wizualizacji, nabiera to realności. Podświadomość rejestruje informacje znacznie lepiej, gdy towarzyszą im emocje. Otrzymujesz to, co odzwierciedla twój wewnętrzny świat. Zatem im głębiej zakorzenione jest w tobie pragnienie, tym szybciej i skuteczniej zmaterializuje się to, czego pragniesz. A oto potężna komenda do powtarzania w myślach przed snem. Jestem istotą kreatywną i manifestującą. Jestem jednością z tym, czego pragnę. Wszechświat słucha i chętnie spełnia moje prośby. Jestem wdzięczny za nieustanną łączność z boskością. Jestem otwarty na przyjęcie wszystkiego, co dobre, co przynosi mi życie. Dziękuję, dziękuję. Zostaw komentarz, pisząc, jestem twórcą i określ, co zamierzasz osiągnąć. Gwarantuję, że za sprawą tych prostych słów, twoje życie ulegnie niesamowitej metamorfozie. Radzę ci teraz przejść do kolejnego filmu, aby kontynuować zgłębianie tajników manifestowania życia, o jakim marzysz. Niemniej jednak, nie zapomnij wcześniej o zostawieniu łapki w górę, aktywacji dzwonka i subskrypcji kanału, by nie umknęło ci żadne z nadchodzących nagrań poświęconych sposobom na osiągnięcie obfitości. Życzę ci wszystkiego dobrego w życiu i do zobaczenia w następnym filmie.